Jestem przerażony tą sprawą, dlaczego ojciec Pio nie był przez 7 lat w klasztorze. Był w ziemi rodzinnej i miał taką ważną sprawę. Pan Jezus pokazywał mu bardzo poważny powód dał mu, dla którego nie był w klasztorze. I warto go poznać, warto zobaczyć, jak to jest. Życie świętych jest często właśnie takie, no, pokręcone. Bo przełożeni by chcieli, żeby był w klasztorze, a no nie może być, bo Pan Jezus tak chciał. Pan Jezus chciał inaczej. I tak, no, często są takie trudne sytuacje w życiu świętych. Poznajmy je dzisiaj. Witam Cię na kanale Śladami Ojca Pio, Stanisław Sadowskiej strony. Salve Maria, podążamy za Wielkim Świętym Ojcem Pio, po to, abyś otrzymał łaski, abyś umocnił się w wierze, w nadziei, podążając za tym, śladami tego wielkiego świętego. No i piękna sprawa dzisiaj. Jak to jest? Że byli niestety źli ludzie w zakonie. Źli ludzie, no, nad którymi Pan Jezus płakał. I to był jeden z powodów, dla którego Ojciec Pio był zatrzymany. Pan Jezus chciał, żeby nie był w tym czasie. Wraca dopiero po 7 latach i co ciekawe, zobaczymy się na końcu, że to było połączone ze śmiercią innego świątobliwego zakonnika. Ciekawa sprawa. Tak to było. Jednego zabiera Pan Bóg, a drugiego daje wtedy. Tak to było. Sława Maria. Przez 7 lat Ojciec Pio przebywał poza murami klasztoru. A właściwie to Jezus, pragnąc widzieć go poza zgromadzeniem, zatrzymał go na łonie rodziny. Nikt nie wie, jakie były tego przyczyny. Rozmaite biografie Ojca Pio wydane pod patronatem ojców kapucynów stwierdzają zgodnie, że te pobyty w domu rodzinnym były tajemnicze i że nie znamy prawdziwych utajonych motywów. Autorzy powyższych biografii mówią, że jeśli ktoś chciałby poświęcić wszystkie siły na poszukiwanie przyczyn starannie pogrzebanych przez Ojca Pio w mrokach tajemnicy, i tak nie doszedłby do niczego. Co to jest taka tajemnica? Ponieważ jednak te tajemnicze wydarzenia miały długotrwałe i bolesne skutki w życiu młodego zakonnika, wskazane jest, aby poświęcić im trochę uwagi. Przede wszystkim w celu poznania motywów, jeśli to w ogóle możliwe, które skłoniły Jezusa do podjęcia takiej decyzji. Następnie, aby przeanalizować, jakie bolesne konsekwencje wywołało to w życiu Ojca Pio. A więc to jest bardzo ciekawa sprawa. Zakaz wydany przez Jezusa. Ojciec Pio, to jest ciekawe, Pan Jezus prowadzi często tak dusze świętych. No takie nietypowe rzeczy mogą mieć właśnie. No. Jezus wydał tym bardziej stanowczy zakaz powrotu do klasztoru, im bardziej Ojciec Pio w odpowiedzi na życzenia swoich przełożonych nieustannie zanosił do Pana suplikę, aby zakończył jego wymuszone oddalenie.
Bóg rozgniewany tą nieustępliwą w prośbach surowo ukarał ojca Pio. O ludzie. Ojciec Benedetto był przekonany, że Boże plany są przyczyną, dla której jego duchowy syn był zmuszony pozostawać w rodzinnym domu prawie pod przymusem. Jednak mimo to nie zaniechał on wysyłania wezwań do powrotu. W ciągu 2 lat dobre 5 razy nakazywał ojcu Pio, aby ten stawiał się w którymkolwiek klasztorze zgromadzenia. Ale co jest ciekawe, to była jakaś opatrznościowa sprawa, że ojciec Pio przez 7 lat został wyświęcony na kapłana, a później zamiast już pobiegł i spowiadał po prostu i tak dalej. A tu nie, 7 lat stoi w miejscu jakby w swoim domu rodzinnym. Popatrz, takie rzeczy święci znoszą, no. Ojciec Pio gotów był usłuchać wezwania, lecz seria gwałtownych dolegliwości fizycznych, których przyczyna nie była znana, tak bardzo wyniszczała jego organizm, że przełożeni byli zmuszeni odsyłać go pospiesznie do domu. Co ciekawe, on na chwilę wraca, a zaraz ma ogromne problemy ze zdrowiem. Ojciec Benedetto tak pisał do ojca Pio. Oddaję cześć wyrokowi Najwyższego, który na pewno powodowany niewypowiedzianym miłosierdziem nie pozwala ci przebywać w murach, do których on sam z tak wielką łaskawością cię powołał. Jednak w październiku 1911 roku ponownie nakazał mu stawić się w klasztorze Venafro. Nie biorąc pod uwagę, że ojciec Pio przechodzi jeszcze okres rekonwalescencji po chorobie, trwającej 34 dni. O ludzie, 34 dni, taka długa choroba. Postępował w ten sposób nie z powodu uporu lub braku współczucia, lecz przeprowadziwszy logiczną analizę sytuacji. Jeśli twoja choroba wywołana jest wolą Boga, a nie przyczynami naturalnymi, lepiej będzie, jeśli wrócisz pod opiekuńcze skrzydła świętej religii. Powietrze rodzinne i miejscowości nie może uleczyć kogoś, kogo nawiedził Najwyższy. I osoba taka nie powinna obawiać się, że umrze, tylko dlatego, że schroniła się w klasztorze. Czy w domu, czy w zgromadzeniu, twoje zdrowie będzie zawsze tak, jak Bóg zechce. No i ciekawa, no wyjątkowa sprawa. To nie znaczy, że nie mamy nie chodzić do lekarzy. Jeżeli ty myślisz, o teraz, o super, już to Pan Bóg zechce, jakie mam zdrowie, to już nie muszę chodzić do lekarzy i tam dbać o zdrowie. Trzeba, ja też chodzę, każdy normalny człowiek, każdy zdrowy katolik <laughs> chodzi do lekarzy, bo to jest ważna sprawa, to są naturalne sposoby. Tu ojciec Pio miał takie życie tajemnicze wręcz, więc dlatego no właśnie to jest <laughs> bardzo ciekawa konkluzja. No jeżeli on tak pozostawał w takich tajemniczych chorobach poza klasztorem, był tak zmuszony, to tak czy siak wyzdrowieje chyba, jeżeli będzie właśnie już w klasztorze, to czy tego, to Pan Bóg nie pozwoli, żeby umarł. I to jest coś ciekawe, jak Pan Bóg trzyma nasze życie w swoim ręku po prostu. Popatrz, że to jest niezwykłe. My czasem myślimy, że Pan Bóg to jest no taki tam, o, dziadek, co tam patrzy tylko z nieba. Nie! On naprawdę podtrzymuje nas w swoim istnieniu. On jest źródłem życia wręcz właśnie, tą pierwszą przyczyną. Taka piękna sprawa.
Wyłożywszy w ten sposób całą rzecz, ojciec Benedetto zabrał ojca Pio najpierw do Morcone, a następnie do Neapolu. Tam badał ojca Pio znakomity lekarz, dr Antonio Cardarelli, który orzekł, że nie jest konieczne, aby oddychał powietrzem rodzinnej miejscowości, ponieważ katastrofa jest już nieunikniona. Czyli on spisał go na stratę chyba ojca Pio, zaraz zobaczymy. Ojciec Pio został zatem wysłany do klasztoru świętego Nikandra w Venafro, gdzie przebywał około 1,5 miesiąca, do 7 grudnia 1911 roku. W klasztorze tym powtórzyło się to, co działo się w każdym innym. Przez wiele dni nieustanne mdłości nie pozwalały mu utrzymywać w żołądku nawet łyżki rosołu. Ludzie, jak on to znosił wszystko, żeby ratować te dusze. To jest piękne po prostu. To jest piękne, jak ojciec Pio to przyjmuje. Ojciec ewangelista, gwardian klasztoru w Venafro oraz inni zakonnicy, uznawszy ojca Benedetto za człowieka upartego i pozbawionego ludzkich uczuć, zwrócili się do generała z zakonu z prośbą o interwencję w sprawie ojca Pio. Mimo że z wielkim bólem myśleli o pozbawieniu się jego tak drogiej obecności, prosili, aby nakazał odesłać ojca Pio do domu. A więc chcieli ojca Pio. Ciekawe, ojciec Pio miał taką prezencję, więc taką obecność, że już parę tam chwilę było, a już oni chcieli, żeby był ciągle, ale no widzieli, no jest problem z jego zdrówkiem, no. Ojciec Benedetto, chociaż zademonstrował tak wielką surowość, również pisał do generała, kreśląc następujący obraz młodego kapłana. Jest to, ciekawe, jak pisze o młodym ksiądzu, ojcu Pio. Jest to młody ksiądz o anielskim usposobieniu. Oraz co mogło zaświadczyć człowiek ten tak niewinny, jakim był w momencie swego chrztu, który odtąd przywdział habit, doskonali się na ścieżkach Pana. Ja cię po prostu, co to jest? Chrzest nas obmywa z grzechów. Często my dzięki Bogu, dzięki rodzicom otrzymujemy chrzest jakimiś małymi dzieciątkami. Wtedy po prostu jak to dzieciątko by umarło za chwilę, to ono idzie prosto do nieba, bo nie ma żadnego grzechu. I ojciec, on tutaj pisze ten zakonnik, ojciec Benedetto, ojciec Pio, to jest człowiek o anielskim usposobieniu. Jakby był tak czysty, jest jakby był zaraz po chrzcie. Jaka to piękna sprawa po prostu. No patrzcie. Różnica zdań pomiędzy ojcem Benedetto a ojcem Ewangelistą przynosi zaszczyt nie tylko im obu, ale także wszystkim dobrym współbraciom ojca Pio, którzy mimo iż był on tak odmienny, dostrzegali w nim człowieka Bożego. W relacji przeznaczonej dla ojca generała ojciec Benedetto zauważył m.in., że chociaż tajemnicza jest to wyraźnie wola Boga, aby ojciec Pio przebywał z dala od klasztoru, nie jest rzeczą ludzką dociekać przyczyn tej tajemniczej woli Bożej.
Lecz z listów, jakie w tym okresie wymienili między sobą ojciec Pio i jego przewodnicy duchowi, a zwłaszcza analizując ekstazę ojca Pio, wyłaniają się pewne wskazówki pozwalające odsłonić przynajmniej rąbka tej tajemnicy. A to jest ciekawe, tutaj <laughs> ten autor taki bardzo wnikliwie to pokazuje. No, dzięki Bogu mamy taką książkę. No. Z dokumentów wynika, że motywy, które można tu wymienić, to upadek cnót, moralności, brak zapału w głoszeniu wiary, nieprzestrzeganie reguły franciszkańskiej przez niektórych braci, którzy nie przysparzali swoim zachowaniem chwały swoim sławnemu zakonowi. Jeśli nawet nie jest to jedyny powód zakazu, który Bóg wydał ojcu Pio, z pewnością jest on jednym z najważniejszych. Kiedy pewnego razu ojciec Agostino starał się skłonić ojca Pio do wyznania mu tego sekretu, w odpowiedzi usłyszał: Ojcze, nie mogę zdradzić ci tej tajemnicy. Nie znalazłbyś w sobie dosyć miłosierdzia. To naprawdę poważna sprawa. Ludzie. No. Oto niektóre wyjątki z listów i wzmianek na temat ekstaz. Jezus skarży się bardzo na niewdzięczność ludzką, a w szczególny sposób na niewdzięczność naszego macierzyńskiego tego zakonu. Ojcze mój, jak bardzo obrażają Jezusa nasi bracia. Jezus mówi, gdzie podział się ich ślub ubóstwa? Ilu sieje zgorszenie łamaniem zasad swojej posługi? Mój ojciec nie chce dłużej ich znosić. Bądź czujny, ojcze mój, i niech trudności, które z pewnością napotkasz na swojej drodze, nie zniszczą twego zapału, nie powstrzymają twojej pracy. Jezus wesprze cię, ponieważ łzy, które On nieustannie wylewa nad aktualnym, pożałowania godnym stanie naszej prowincji, nie jest jeszcze łzami odrzucenia. To jest ważne, więc często Pan Bóg daje czas do nawrócenia. Tobie daje, mi daje ten czas do nawrócenia. Daje wciąż te łaski, daje czas. Często nie jest tak, że Pan Bóg porzuca kogoś, zostawia sobie samemu. To jest już na końcu drogi po prostu. Często ludzie dochodzą do takiej właśnie sprawy, że później płacze Pan Jezus nad nimi łzami już odrzucenia. Tutaj jeszcze tak nie było. Jezus rzeczywiście musiał mieć powodu do łez, skoro ojciec Pio podczas ekstaz tak komentował całą sytuację. Obrażają cię nawet stojąc u stóp ołtarza. Aż tak bardzo cię obrażają? Po 12 miesiącach od czasu ekstaz w Venafro, październik, grudzień 1911-1910, ojciec Pio znów pisał do ojca Agostino. Jezus czuje wielki wstręt do działań naszej prowincji. W następnych latach, jak wynika z epistolario, sytuacja jeszcze się pogorszyła. Do złych braci zaliczyli się także niestety ci, którzy cechował upór. Ojciec Pio wiedział o tym i pragnął pocieszyć ojca Benedetto.
Nie martw się też zanadto tym, co dotyczy niektórych osób, ponieważ ich serca stały się nieczułe. Są głusi, ślepi, niewrażliwi na żadne delikatne wezwania, ani na żadne najsurowsze nagany Bożego miłosierdzia. Nie robią oni nic innego, tylko pogrążają się w swojej zatwardziałości i sprawiają, że cienie wokół nich gęstnieją coraz bardziej. Wielu z tych braci to zawistnicy. Inni prowadzą nocne życie. Inni plugawią naszą posługę. Przewodnicy duchowi Ojca Pio, ojciec Benedetto i Agostino, wiedzieli bardzo dobrze i byli przekonani, że tajemnicze powody, dla których Jezus zakazał Ojcu Pio powrotu do klasztorne mury, nie były wcale takie znów tajemnicze. Można wyczytać to pomiędzy wierszami w ich listach, których treść przepojona jest pełną niepokoju troską. Czy Jezus nie dał ci żadnej odpowiedzi co do spraw naszej prowincji? To prawda, Jezus ma więcej niż rację, lamentując nad naszymi postępowaniem. Z Bożą pomocą zbierzmy wszystkie siły, aby zreformować naszą ukochaną prowincję. Pan Bóg daje łaskę. Często widzimy właśnie jakieś tragiczne przypadki. A to wciąż nie jest tak, że Pan Bóg nie daje łaski na nawrócenie. To potrzeba bardzo takiego właśnie skruchy serca. Ojciec Benedetto rozesłał nawet w całej prowincji list duszpasterski, a więc to były tak ważne słowa, no. Bez wątpienia inspirowany słowami Jezusa, przekazanymi za pośrednictwem Ojca Pio. Z mojego listu duszpasterskiego mogłeś wywnioskować, że moim żywym pragnieniem jest widzieć zakonników postępujących drogą świętych obowiązków posług. Drogą świętych obowiązków, posług, a w szczególności przestrzegających ślubu ubóstwa. Ojciec Pio radował się niezmiernie z powodu wizyty generała zakonu i pisał do ojca Agostino: módlmy się, aby Ojciec Niebieski posłużył się tą wizytą, aby wyrugować z naszych klasztorów te nieporządki, których nasi miejscowi przełożeni nie są w stanie usunąć. Oby słodki Jezus zechciał wysłuchać naszych próśb i pobłogosławić śluby wszystkich naszych dobrych zakonników. Chociaż niektórzy buntowniczy mnisi przestali ściśle przestrzegać świętej reguły franciszkańskiej, nie brakowało też wielu dobrych zakonników, którzy wznosili modłę o interwencję Pana i w niej pokładali ufność. W korespondencji pojawiły się imiona dwóch braci przynoszących zaszczyt zakonowi kapucynów. Byli to ojciec Ludovico San Marco in Lamis, apostoł adoracji Jezusa w Przenajświętszym Sakramencie, uzdrowiony dzięki modlitwom ojca Pio oraz obdarzony wielkim szacunkiem ojciec Francesco Maria z San Vingano. O tym ostatnim ojciec Agostino pisał: oby Jezus zachował jeszcze wśród nas tego drogiego starca.
Obecność tak szacownych ludzi świetnie wpływa na młodzież. Módl się, aby święte nauki, które pozostawi po sobie drogi starzec, nie przepadły, lecz aby kierowali się nimi wszyscy synowie serafickiego Ojca. Ojciec Pio zaś konkludował, czeka na niego w niebie baranek Boży. Nie jest zapewne pozbawiony znaczenia fakt, że koniec okresu odosobnienia Ojca Pio w Pietrelcinie zbiegł się z woli Jezusa ze śmiercią tego świętego kapłana. Ojciec Ludovico odszedł do wiecznej chwały 16 lutego 1916 roku, czyli ostatniego dnia pobytu Ojca Pio w Pietrelcinie. Dokładnie następnego dnia Ojciec Pio otrzymał od Pana zezwolenie na powrót do klasztoru. A to jest ciekawe, jeden świętego Pan Bóg odbiera, drugiego daje im po prostu, aby ich nawrócić. Piękna sprawa po prostu, jak to Bóg prowadzi i niestety też, trzeba to sobie jasno powiedzieć, są ludzie, każdy z nas widział jakiegoś złego kapłana i trzeba się i za nich modlić, jak trzeba, czasem interweniować, jeżeli możemy coś zrobić w tej sprawie, żeby <laughs> nie zostawiać. Znam przypadki, czasem ludzie piszą listy do kurii, do biskupa i to pomaga często, pomagają skargi, trzeba tak często robić. Tyle na dzisiaj. Proszę Ciebie o modlitwę za ten kanał. Jeżeli masz czas, obejrz inne odcinki, pozostań z Ojcem Pio, pozostań, podążajmy śladami tego wielkiego świętego. Tyle na dzisiaj. Salve Maria. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria, e
Oggi e sempre.